Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w premierowym odcinku Funko Fusion. Jest to pierwsza gra od Funko, przygodowa akcji, w której przemierzymy światy ze znanych marek, chociażby Parku Jurajskiego. Oczywiście, jak każdy dobrze wie, Funko odpowiada za sprzedaż różnego rodzaju kultowych, e, tak jakby akcesoriów, albo również właśnie chociażby tych em, figurek, maskotek w pudełeczkach. Nawet są one na wyprzedażach dostępne za niewielkie pieniądze. Ja akurat osobiście tego nie kolekcjonuję. Natomiast Funko Fusion stwierdziłem, że sobie zagram. Dobra, co my tu mamy? Język. Wartość domyślna polski. Zgadza się. Oj, co to było? B do tyłu. Co tu się dzieje? Okej. Wspomaganie celowania sto procent. No generalnie nie musi być wcale tego wspomagania, bo nie gram na padzie. Napisy on. Tłumaczenie też widzę bardzo fajne. Jak to przełączyć? Nie wiem. Rozmiar czcionki średnia, ok. Kolor czcionki biała. Obramowanie, brak i przeźroczyste nieprzejrzystość napisu. Napisów. Dobra, może być. Czemu ta gra tak dziwnie rwie? No dobra, nieważne. Lecimy dalej. W oknie pełnoekranowym, zgadza się. Tutaj na stówie mamy i tak dalej. Synchronizację tylko bym wyłączył. Jak dam radę na nią najechać. Ale nie wiem, nie da się tego tak jakby zmienić. Halo? No nie wiem, mniejsza z tym. Niech już będzie. Uruchamianie benchmarku sprzętowego. No Jezus, kompilowanie shaderów. Teraz będziemy czekać, aż się to wszystko tutaj załaduje. Jeśli jesteście oczywiście ciekawi tej serii Funko Fusion, chętnie ją nagram, o ile gra mnie niemiłosiernie nie zniechęci, ale mam nadzieję, że nie będzie takiej sytuacji i że nawet całkiem ta seria mi wejdzie. Jak będzie, się okaże. Dobra, tutaj już pełnoprawnie wchodzimy sobie w opcję. Rzekomo ustaw automatycznie i mamy tutaj na średnio. Fajnie by było, gdybym ja mógł to w jakikolwiek sposób, nie wiem, zmienić. Ale się nie da po prostu. No nie wiem, jak mam to zrobić. Akurat nie chciałem ustawienia automatycznego.
Czemu nie mogę tu kliknąć? O, udało się. Na wysoka. Epicka. Minimalna. Epicka oczywiście. No bo pozwala mi na to mój sprzęt. Dobra, teraz tutaj zaczęło to w końcu działać. Tutaj ustawimy sobie na, o Jezus, sześćdziesiąt F P S ów, tak jak sobie nagrywam. Synchronizacja jest wyłączona, Nvidia D L S, D L S S, automatyczny resolution. Ok, generowanie kratek wyłączone. No i dobra, myślę, że to nam wystarczy. Potwierdzone. Wszystkie dźwięki na sto procent. Fantastycznie. No i dobra. Szybkość wyświetlania dialogów wysoka. Może być. Drganie ekranu ok. Jest on. Dobra, i tutaj już nie będziemy niczego kombinować. Dobra, B do tyłu. Tak? Tak jest. Zapisz i zastosuj zmiany. No i rozpocznijmy nową grę. Damy se na środeczek. Oho. Aha. Okej. Odblokowałem pięćdziesiąt wariantów. No i to właśnie są te tutaj postacie Funko Pop. Nawet są ponumerowane. Nie wiem, z kim ja w ogóle mógłbym, znaczy inaczej nie mógłbym, a kim chciałbym zagrać, ale możemy tutaj zaraz sobie coś ciekawego wybrać. E, MacReady z The Thing, ok. Battlestar Galactica, nie widziałem tego w ogóle. Tutaj jest Park Jurajski, ok. Scott Pilgrim, Umbrella Academy, Masters of the Universe, Hot Fuzz. Jezu, nie mam zielonego pojęcia, kim mógłbym zagrać. No dobra, nie ma na razie jakiejś takiej postaci, którą, ja nie wiem, uwielbiam, znam i tak dalej. Więc myślę, że zagramy sobie po prostu z Parku Jurajskiego Owenem Grandy. A, bo to jest ten świat. Okej. O, ale się fajnie wszystko buforuje. Ale se wyskoczył. Okej, w ogóle osiągnięcie kolejne zaskoczyło. Played as every story character. Przytrzymaj, by zmienić. Okej, ta postać nawet nam tutaj skacze. Okej, sorry. Nie chciałem cię skrzywdzić. Tu coś zbieramy. Aha, pięć milionów winylów zebrałem. Dobra. Mogę tym pojeździć? Chyba nie. Biegamy na sprincie, spoko. Szkoda, że nie ma żadnego, nie wiem, samouczka czy coś. Mamy się dowiedzieć, co się dzieje.
Okej. No to lecimy po prostu do przodu. Coś tutaj jest. Ale raczej tego w ten sposób nie rozwalę. Mamy szkieletora, który umarł na Tojtoju. Okej, to się rozwala. Dobrze wiedzieć. Tutaj jest, są jakieś pytajniki, ale niczego nie można zrobić. Musimy się przedostać tutaj. No to do roboty. O, da się przycelować. Security, ktoś tutaj jest zamknięty. Jak dobrze, że jesteś. Nazywam się Foxo. Dziwne fioletowe stwory napadły na Wonderworks Factory, a w dodatku mnie uwięziły. Może spróbuję odstrzelić te kłódki, żeby mnie uwolnić. A, jeszcze ten, jeszcze tu u góry jedna. Dzięki za ratunek. Zaczynało już tutaj cuchnąć. Nie widzę twojego imienia na mojej liście. Może w tym pudełku jest ktoś, kogo znam. Tutaj, tak? No może być. W tej skrzynce możesz zamieniać postacie. Możesz też uderzyć w skrzynkę, by szybciej przełączać postacie. Okej, przytrzymaj, by zmienić. A jak mam uderzać? Okej, tu coś zaznaczam. Na F C, okej. No dobra, to możemy tutaj spróbujemy kolejnej postaci. Rudowłosej. O, to ty! Dobrze, że jesteś. Moment, słyszysz? O nie, wrócili. Okej. Kolejne osiągnięcia i to jeszcze ile? Masakra. Zaczęli do, do mnie strzelać tutaj ogólnie. Okej. Nie wiem, dlaczego miałem go bić wręcz. Kolegę trzeba wyleczyć. No dobra. Bardzo dziękuję. Wypij ten napój, żeby odnowić zdrowie. Załóż napój i wypij go. Okej.
Takie dosyć dzikie sterowanie, muszę przyznać. Hmm, chyba potrzebujemy bezpiecznika, żeby naprawić ten terminal. Jeden jest na mojej chatce, ale nie mogę tam dosięgnąć. O, pokonanie tych pełzaków zatrzymało fioletowy dym. Może w tych skrzyniach znajdzie się coś pomocnego. Oho, ale przycięło. Dobra, mam jakiś klucz. Protoczęść trampoliny, jeden na trzy. No dobra, dawaj drugi klucz. No i tutaj zapewne będzie trzeci. Nie da się ukryć. Trampolina odblokowano. Aha, wszystko odblokowałem, co było do odblokowania. Nice. Uformuj za darmo. Aha, okej, okay, kolejne osiągnięcie. Zaraz sto procent zrobię. I muszę się przedostać na górę. Dobra. Mamy bezpiecznik, super. Cyk, cyk, cyk i otwarte przejście. Postępy jeden procent. Ale fajne przerywniki filmowe. Bardzo się postarali tutaj. Yy, aha. Fajnie, dobrze wiedzieć, że tłumaczenie jest takie przeboskie. Tutaj widzę, zbierają się maskotki Funko. Tutaj możemy coś uformować za pięć tysięcy, ale na razie to ja... O! Nie będę tutaj kombinował. If you find any red protoparts out there, you can put them here and mold all manner of wonder weapons. Ok, czyli po prostu jak będziemy coś zbierać tam po drodze, te czerwone elementy, to możemy jakiś wonder weapons sobie stworzyć. No dobra. If you jump and do a melee attack, you can do a super powerful slam. Ok. Czyli coś takiego. No spoko.
Co nam powie piesek? Cześć, jestem Proto. Bardzo mi miło. Ja i Fred jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi od wieków. Um, the weather's nice today, I guess. Wybacz, niezręczny ze mnie pies. Stres mnie zżera. Yy, nie mówisz do mnie. Precz, śmierdzący dziwolągu. Ojej, przepraszam. Jakoś tak mi się wyrwało. Porozmawiaj z Freddym, on powinien wiedzieć, co robić. A swoją drogą, pachniesz trochę przykro. Okej. Takie trochę cringe'owe. Freddy! O, dzięki Funko, że nic mu nie jest. Mam nadzieję, że wie, co robić. Jestem zbyt słodki, żeby umrzeć. Oj, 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 dzieje się coś bardzo dziwnego. Ta fioletowa plazma zainfekowała każdy Wonderworld. Nawet twój. Co gorsza, nawet nie wiemy, skąd jest. Okej. Okej. Wreszcie wolny po tylu latach między szczelinami Wonderwell. Choć jestem uwięziony w tej martwookiej, zniekształconej postaci. Powinienem się jakoś nazywać. Nie jestem Freddym, ale złem wcielonym. To może Eddie. Doskonale. A teraz do rzeczy. Gdzie ta korona?
Okej. Niezbyt. No dobra, co ja muszę robić? Coś mamy. trzydzieści koron zebrać. Skąd ja mam je wziąć? No nie, no raczej nie stąd. A, okej. Muszę po tych glutach strzelać, tak? Dobra, oko też działa. No co jest? Dobra, i to pewnie trzeba tutaj dawać. Ups. Dobra, zbieraj to. Pięknie. Aktywuj. Mecha Freddy. Dobra, i teraz pewnie się mam z nim napieprzać, nie? No niekoniecznie. Ale mogę go odstrzelać. Bardzo dobrze.
Ale mu plaskacza sprzedał. Zakonserwował go te. Okej. Nie martw się o mnie, to powierzchowna rana. Ale co z biednym Foxo? Eddie zamienił go w to coś? Cokolwiek to było, jeśli tak, to czego jeszcze może dokonać? Mając koronę, Eddie może wypaczyć wszystkie Wonderworlds, ale korona podzieliła jego jestestwo na wiele kopii, a to oznacza, że można go powstrzymać. Musisz po prostu znaleźć wystarczająco dużo koron, zanim on to zrobi. Szybko, wracaj do swojego świata i szukaj koron. Weź ten klucz. Powodzenia. Okej. Fajnie, fajnie. Completed the intro. Aj, muszę się przedostać na dół. No, wszystko pięknie, ładnie, że ja intro rozegrałem, ale powiem wam szczerze, że tak, no... Bardzo dziwnie mi się w to gra troszkę. Co to było? Tu ogólnie jest jakiś pytajnik, nie wiem czemu nie mogę tego, nie wiem, zebrać czy coś. Okej. Wykorzystaj ten terminal, aby dotrzeć do swojego świata. Nie możesz zabrać ze sobą winylu, więc przechowamy go tutaj dla ciebie. Twój winyl będzie przesyłany tutaj za każdym razem, gdy zdobędziesz złotą kartę. A, przepraszam, koronę. Dlatego, zanim ją zabierzesz, zrób solidne zakupy. Okej. Myślę, że nie będę tutaj akurat się bawił w takie rzeczy. Więc po prostu przytrzymajmy. No i mamy tutaj, uwaga, Dilofozaur. Dokładnie. Rozpocznij. Park Jurajski.
Okej. No i jak widać, rozpętał się chaos. Nieźle, nieźle. Dobra, ogólnie dziwi mnie tylko to, że tutaj nie ma kooperacji. Ta gra przecież stworzona jest wręcz do tego, żeby sobie razem pograć. No ale mówi się trudno. Dobra, w tym momencie zakończymy sobie ten premierowy odcinek. W kolejnym natomiast ruszymy tutaj na podbój Jurajskiego Parku. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Jeśli się podobało, również zostaw łapkę w górę. Zachęcam także do subskrypcji. Tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku Funko Fusion.